Witam, tu Rafi zero jeden zero dwa i...
Matrix.
No, może być Matrix. Dzisiaj pokażemy wam, jak zrobić ruchome piaski, że spadają i zatykają drogę. No, pokazuj, Matrix.
Dokładnie to nie, to nie ruchome piaski, tylko z, y, opuszczając most.
To nie opuszczający most, tylko nie wiem, jak to nazwać. Nie tak coś zrobiłeś.
Wiem.
Teraz tak. Tu musimy postawić pistony. Nie muszą być klejące.
Właśnie niepotrzebne są klejące.
Hmm.
To tylko by przeszkadzało.
Tutaj stawiam, stawiam klocuszki. Właśnie Jupitery. Tu muszą być Jupitery, inaczej nic nie zadziała. Już jest, a na resztę klocków stawiamy redstone. No.
No i na tym to...
Czekaj, dźwignię.
Już idę. Dobra, zatkaj to.
Jest chyba zatkane. Sypujemy tu piasek.
Czekaj, bo to musi być potrójne. Nie ruszaj.
Dobra.
I na tym to polega. Idzie się, powiedzmy, z tej strony. Idę, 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 idę. I ten tyk. I, i już.
I, i ciebie piasek przytyka.
No.
Oto na tyle. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście w następnych filmikach u nas zobaczyć. Możemy wam nawet pokazać, jak zrobić świątynię. Ekstra świątynię. No do, do zobaczenia.